Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. <laughs> Jak można zobaczyć, gramy znowu w Seven Days to Die. Tak, wracamy na naszego save'a po tylumiesięcznej przerwie. Prawdopodobnie nagrałem to na początku wakacji albo przed wakacjami nawet. <laughs> No ale no. Słyszę ognisko. Donger. Okej. Mam nadzieję, że zombie sprintują. Słyszę tuptanie. Okej, dobra. Filmy teraz będą w minimalnie nie gorszej, minimalnie gorszej jakości. Znaczy zbytnio tego nie będzie widać, a no ponieważ no, ponieważ zmniejszyłem jakość, w jakich nagrywam filmy i teraz zamiast nagrać w tysiąc coś p, będę nagrywał, znaczy nie, dalej nagrywam, nagrywam kamerą. Oczywiście wy tego nie widzicie, bo to ekran gry jest, więc jeszcze gorzej będzie wyglądało, ale jakbym nagrywał normalnie, to byście to widzieli, bo było, byłoby same nagranie w tysiąc, o, o tysiąc osiemdziesiąt p albo siedemset sześćdziesiąt. To będzie mniej więcej po, pomiędzy tym się falowało. A i dzięki temu zamiast trzynastu minut, minut mogę nagrać dziewiętnaście minut, więc no. Albo najlepsze jest to, że się właśnie dowiedziałem, że jak nagrywam gry na telefonie, bo szperałem tam w ustawieniach, bo chciałem ogarnąć, jak mogę dłużej nagrywać. I ogarnąłem, że nawet teraz jak nagrywam z jakości siedemset dwadzieścia czy tam siedemset czterdzieści p, normalnie jak nagrywam oczywiście przez nagrywarkę, okej, dobra, mamy już dzień, nagrywarkę przez te, ten, nagrywarkę ekranu, to i tak mogę nagrać pół godziny, <laughs> więc no. Ale się zorientowałem, że jakbym nagrywał w dwieście osiemdziesiąt p, to mógłbym nagrywać dwie godziny i czterdzieści osiem chyba minut. O, w tym, w tym raz znalazłem shotguna, pamiętam. Okej. Okay. Właśnie. Tak wracając już do Seven Days to Die. Jak widać, jesteśmy w troszkę, jeżeli ktoś pamięta to ekstra, ale jak widać, jesteśmy w troszkę chujowym terenie, bo jesteśmy w zasranych górach. A w górach są mocne zombie, jest cholernie zimno i ogólnie nic nie widać. Dlatego wezmę... Jeb tą świnię. Nie. Osoby, które tego nie, które nie lubią bicia się zwierząt, zamknijcie oczy.
Dawaj mi mię... Nie. Zmęczyłem się. <laughs> Empty damage car. A... Czy ja tu byłem? Tak, ja tu byłem, ja stąd przyszedłem. <laughs> Brawo ja. Ale wiecie co? Jestem trochę nieprzyzwyczajony do tego. Teraz myślę cały czas, że mam tak pełno czasu, bo ja jak sobie samemu gram, to zawsze sobie tak, o, mam dużo czasu, na easy, bo ja gram na usta... Uuu, tuńczyk, zajeboza. Więcej kamieni. Wiecie, bo tuńczyk, ten, ogólnie, <laughs> kurwa, się mówię o czasie, a tu nagle, o, a ogólnie to tuńczyk. <laughs> Nie, yy, chciałem powiedzieć, że no, ja ogólnie gram na ustawieniach, że dwadzieścia cztery godziny trwa dwie prawdziwe godziny, a nie dwadzieścia minut, tak jak tutaj. I no, i to troszkę się dupę, więc no, o, o kurwa, znowu się spotkamy. Jak to moje staty? siedemdziesiąt sześć wszystko mam, poza temperaturą, która cały czas niestety spada. Fajnie było, gdybym coś znalazł w tym aucie, coś, kurtkę, kurtka, nie ma kurtki. I wiecie co, muszę zacząć grać nie na randomowo generowanej mapie, jakby ja teraz już na tym, gdzie, gdzie czas trwa dwie godziny, już gram normalnie na random, randomowo generowane, a teraz to ja wiem, w którą stronę jest miasto, w którą co jest, ale pamiętajcie, umieramy, nie odradzamy się. Dobra, i chuj z tym, zbieram jagody. Jagodki są zawsze dobre. Tylko czasami mogę się otruć i kurwa zdechnąć. Wiem, że to tak nie było, ale my true friend będzie wiedział, co, co, co to jest. True friend. Na pewno on będzie wiedział, bo on to... O, fuck! Baza wojskowa. Nawet nie pamiętam, że w, tym, w tej części mapy jest baza wojskowa, bo patrzcie, tutaj, jak już dalej tam nie mogę ciągnąć, to oznacza, że tam jest koniec mapy. I pamiętam, że w tym końcu, w prawym końcu mapy jest, są góry, w lewym końcu mapy jest sawanna i mniej więcej w pośrodku mapy, mam na myśli nie pośrodku mapy, a pośrodku... Nie, pośrodku mapy jest zwykły las iglasty. Dla... Kurwa mać, przestań, wejdziesz w minę. Ja ci mówię, wejdziesz w minę zaraz. W bazie wojskowej są miny. Co nie, ja tam chcę wejść, ja tam... Chyba nawet sobie może bazę tam zrobimy. O, pierwsza mina. O, kurwa. To był... On wejdzie w tą minę, jestem tego kurwa pewien. No chodź, no wchodź, chodź, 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 chodź. Kurwa, ominął ją. <laughs> Wie, wiecie co, może... Wiecie co, pa... Patrzcie, ja sobie tutaj wejdę. Szybki crafting, ciuciu, ruciu, pałeczki. Myk, pała. Pała całkiem niemała. I chodź teraz w pierdolę, typie. Ci sobie syrę. Pozwól, że ci koleżankę okradnę. Właśnie tam wyjeba mina. Dobra, przynajmniej nie będziesz kurwa szeleścił tik-takami w kieszeni cały czas. Zdechnij łaskawie. Ciebie też chcę okraść. Ale wiecie co, oni są mega wytrzymali. Eh. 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 Ale mają czasami, można piłę łańcuchową nawet w nich znaleźć. O, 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 kurwa. Dawa mi to, ja biorę, ja biorę to. Uhuhu. Uhu. Boing. I myk, i myk, i myk, i myk. Nie ma gościa, a my mamy ten... Dobra, mówiłem wam, że z nich fajne rzeczy wypadają. Drwale są zawsze na propsie, a teraz przeszukajmy to miejsce. Kurwa, ta walka była długa. Uje, leczący bandaż. Nawet pamiętam, z czego one ich się kraftuje. Kurtka! Zajeboza, pa. Myk, kurtka i bluza z kapturem zawsze na propsie w górach. Ale wiecie co, w górach nie ma pająków zombie. To nie są takie pająki, pająki, tylko to są zombie, które umieją się wspinać i mówi się na nie pająki. <laughs> W razie czego. Ej, ale wam muszę przyznać, jak na, dru- jak na drugi dzień, naprawdę, lucik, zacny, zazwyczaj w tej grze się parę dni w grę wchodziło, czyli parę dziesiąt minut. Czasami nawet i godzin, bo to trzy dni to jedna godzina w tej grze. O fuck. Chodź. Zonks. Zoinks. Zoinks. I zoinks. Nie wejdź w minę. Dobra, tu nie ma min. To są tylko pułapki. Kurwa, za... zaciąłem się na tym. Zejdź z tego. Jestem idiotą. Chciałem przez to przeskoczyć. I teraz jeszcze mnie zaraził.
Co nie, ja myślałem, że ja sobie przez to przeskoczę. A to będzie długo trwało. Super. Gościu jedyne co miał to podkoszulek i kolejną koszulę. A ja, tak szczerze mówiąc, jestem w dupie, ponieważ... No, zaraz, zaraz. <gasps> Leg Iron! Leg Armor! Co? Dlaczego Leg Armor? Co to robi Leg Armor? Da, fuck, wezmę sobie bedroll. Nie wiem po co, bo to jest punkt respawnu. Znowu powracam z moimi tam chujowymi poradnikami. Ogólnie bedroll, czyli inaczej na polski śpiwór, używa się tego jako spawn, point, spawn pointu, pointu. Kładziesz go jak w Minecrafcie sobie, no. Nie możesz spać, ale przynajmniej tam, gdzie go położysz, tam się respisz. Więc no. Ło, prawie znowu to wlazłem, a to zawsze powoduje krwawienie. A i w ogóle pewnie się cie- was ciekawi, co to za znaczek takiej choroby albo ogólnie skażenia. Osoby oczywiście, które nie znają tej gry. Mam troszkę przesrany, ponieważ zrzut, zrzut spadł. I jest tu. A w zrzucie mogę znaleźć albo nie. Kurwa, no nie. A! <laughs> O kurwa, ła. Jebane pułapki, nie. Au. <laughs> Nie mam leków. Mam witaminy. Niam. Pysznie. Dobra, teraz jeszcze muszę patrzeć pod nogi, żeby, żeby nie wleźć w minę. Kurwa. Ty, wiecie, mam downa. Kurwa, dobra. Wcale aż tak zajebiście nie jest jak na dru- drugi dzień. <laughs> Ponieważ mam zasrane dwadzieścia dziewięć H P, jestem zarażony. I znowu wam nie wytłumaczyłem, o co chodzi z tą chorobą. Ogólnie chodzi z chorobą, że przez dwie prawdziwe godziny, już wam pokazuję, infekcja, to trwa dwie, dwie i pół godziny. Prawdziwej oczywiście. I jestem zarażony i, i, i ogólnie infekcja, o jeleń, nie mam niczego na odległość, więc jelenia ani nie dogonię, ani się do niego nie zakradnę. Ogólnie yy, tak to działa, że yy, jakby jestem chory, to nie mogę jakby przez, przez chyba godzinę, nie wiem, nigdy nie umarłem z tego, bo trudno z tego umrzeć, bo jednak dwie i pół godziny to dużo czasu. I jakby yy, chyba przez godzinę się robisz mega słaby, jakby bardzo tracisz cały czas staminę, czyli to dzięki, dzięki czemu teraz sprintuję i w ogóle. I no, a i w końcu umrzesz. Czyli mam szczerze mówiąc dwie i pół godziny życia. Kurwa pies!
Lag. Spierdalaj. Umrę, umrę. Umrę. Kurwa pies. Nie, dlaczego tu? <laughs> No. Wiecie, co to oznacza. Było nie najgorzej, okej. Ale co robią psy w drugim... No, jestem w ogóle w tym samym rejonie, czy... czyli nawet jakbym grał normalnie, to nawet by było fartownie. Ale no, wiecie, co to oznacza. Koniec odcinka po pierwsze. trzynaście minut, nie aż tak mało. I... <laughs> I kolejny save! Ja pierdolę. Ta gra mnie nienawidzi. Dosłownie. Zasrany zom- zombie pies. Dosłownie drugiego dnia. Psy, z tego co pamiętam, respi zaczę- respiły się kiedyś czwartego, trzeciego dnia. I wtedy już mogły nawet już w późniejszych dniach atakowały nawet respawn point gracza, jakby przychodziły takie... Bo ogólnie wokół gracza się respiło po trzy, cztery, pięć psów. I no i atakowała taka duża wataha psów. Czy jest tak, może się tak stać. I no, ale to zawsze po trzecim dniu, a to drugi dzień, okolice wieczora. I tu kurna ps, pies. Co najgorsze, nie trafiłem tego psa w głowę przez tego laga. Każdy tak mówi i pewnie znając życie by mi tak nie trafił. <laughs> Tą siekierą w głowę, bo jak trafisz w głowę, to albo, albo, albo przeżyje, ale, się, ale tak odepchnie go i będzie miało się chwilę na ucieczkę, albo zadanie drugiego ciosu w głowę, który go zabije, albo się go zabije na jednego strzała. Ale niestety. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć. I no. Nie, nie zostawiajcie mnie. Wiem, że ostatnio rzadko nagrywam. Ale no, troszkę trudno jest, ale no. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć.